Pierwszy przegląd garażowy. Witam Was w moim garażu. Moje miejsce do dłubania. Możecie zobaczyć. Poopowiadam trochę, co tam na bieżąco się dzieje z furkami, z motocyklem. Audica tak, 2 miesiące jej nie było. Prawie się przestawił rozrząd. Tak, jeszcze przed tuningami, bo już jakieś tam powoli się pojawiają. Tak jak miałem robić. Tutaj jest jej <laughs> rozrządzik stary. O. Tutaj trochę się wyryło. Prawie się przestawił rozrząd. No tam prawie, prawie, na szczęście, bo głowica się nie uszkodziła. Więc to dobrze. Tutaj pewnie zauważyliście jakiś katalizator, jakąś turbinkę. A to dobrze, bo zostało zmienione. Może zajrzymy pod machę. Co tam się dzieje. Nie wiem, ile tu zauważycie. Znaczy nic nie zauważycie, żadnych zmian. Ale tutaj sobie jest sportowy kat, downpipik, turbinka, rdza, no i brud. Ale już mam zamiar się zabrać, może nawet w tym tygodniu za to, żeby tu trochę ogarnąć to. Poczyścić, tej rdzy się pozbyć, jakieś tam te rury dolotowe, może coś się pozmienia, może tutaj jakiś zrobimy dolocik lepszy. Tam muszę też poprawić trochę intercooler jeszcze. Znaczy te rury dolotowe do niego, bo tak jedna mi się zaczęła zsuwać tutaj od strony auta. Ale to powoli będziemy grzebać. Może coś nagram jak tutaj, jak jest przed i jak jest po, bo też mam zamiar sobie wymienić te osłony. Tutaj tą przednią, tą. One są takie nieładne, drogie nie są, więc może je wymienię. Jakieś tam termiki się pobawimy. Tak to wygląda. A grill mam sobie zamiar pomalować na czarno. To pewnie też nagram.
Motorek. Na razie nic nie robiłem. Trochę mnie martwi, bo mi się z tego Amora poci. Może od tej strony będzie widać? Też nie widać, ale się poci i trochę mnie to martwi. Pewnie Was zainteresuje też to, ten motocykl. Motor ETZ 251. Żeby nie było, że 250. No jest 251. To jest różnica. Ale co ja o nim mogę powiedzieć? No jest. I chodzi. I nie jest mój. No ale może kiedyś się karniemy. Tutaj mam zamiar sobie jakieś półeczki jeszcze dorobić. A nie wszystko w tych szafkach, bo dobra, nie będę otwierał, bo to nie mogę dojść co jest co. Tutaj bogactwo. Katalizator. I to pełny. Kurwa, teraz możecie mnie okradnąć. No nie wiem, czy to dobrze pokazuje. Turbinka, to jest tu turbinka, co była u mnie na aucie. Pokazywałem, że tutaj ma takie luzy, jak może trochę słychać. Została zdjęta, okazało się, że te luzy no jeszcze nie są takie tragiczne. No ale no już jest druga nowa założona od kupcia. Tak. Tą może jeszcze się gdzieś tam tą gruszkę w sumie można naciągnąć i może się ją sprzeda. Tą turbinkę, a może zostawię, może gdzieś włożę. Zobaczymy. Pójdziemy może teraz do Skody. Skoda jest i ona. O, piszczy. Znaczy, że żyje. Mi się podsufitka urywa. Tak, już raz kleiłem, nawet aż za dużo i co z tego? Odpadła drugi raz. <laughs> Nie wiem. Klej taki miał być niby dobry do podsufitek. Ale coś nie działa. O, mogę wam powiedzieć. Pod machą. Co żem zdrutował. Co zdrutowałem pod maską.
O matko, gdzie jest ten pałąk? Momencik. Dobra. Zdrutowałem. I jest taki film u mnie, jak tutaj robi serwisik przy tej Skodzie. Parę osób pisało, że ten korek się nie trzyma, żeby wywalić tą osłonę, bo tutaj jest, o, nie trzyma się pokrywy zaworów. Tutaj, że pod spodem jest drugi, o, żeby tym zatykać. Owszem, zgadzam się. Też mnie to irytowało, że to się nie trzymało tej pokrywy od głowicy. Ale znalazłem rozwiązanie. Znaczy wiadomo, no lepiej by byłoby to wywalić. Tak, mniej się by grzał przez ten plastik. Kolejna zaleta. No ale tak tam pokrywał, nawet ładnie wygląda. W sumie może sobie olej sprawdzę, bo niedawno wymieniałem. Kuźwa, przydałoby się o coś obetrzeć. Dobra, ale widzę, że mokry jest. Dobra. Nieważne ile, ważne, że jest. Dobra. O, i już uwaliłem. Kuźwa. Ale znalazłem rozwiązanie. Hops. Jak widzicie, nie wiem, czy to widać, czy wylatuje. Ale ogólnie to tak słabo się trzymało, bo korek jest, ten wlewowy jest zakręca się do tej plastikowej osłonki. Ta plastikowa osłona dobrze nie dotyka do pokrywy. No i ja, jak jest ta plastikowa osłona, ona mniej więcej od spodu ma też coś takiego, o. Tak to mniej więcej wygląda. I w to wkręcacie korek. No więc ja tutaj dałem taką drugą warstwę, taką uszczelkę grubą i po prostu wcisnąłem. No i teraz siedzi sztywno. I zdrutowałem i jest dobrze na razie. Ale jak ktoś chce, to może sobie też zakrywać koreczkiem. Nie mówię, że nie. O, teraz go tam wcisnąć. Ale z tym koreczkiem to już chyba Skoda pomyślała wcześniej, że to słabe rozwiązanie i go tam dali. Żeby sobie tak zakrywać. O, jak tu poduchy są na wierzchu. Nigdy nie zwróciłem uwagi. Poprawię ten koreczek.
No i przy Skodzie to tyle. Jakoś tam sobie chodzi. O, oponki ma nowe. Dostała Skodzina Imperiale. Teraz znowu ten pałąk. Dobra. Ops. Dostała Imperiale i chodzi. Ale w środku ładnie wygląda, nie? Dobra, idziemy dalej. Ale dalej to już nie ma gdzie, tylko tu. Główne życie garażowe się odbywa tutaj. O, jeszcze może ktoś ma ochotę na wydeszek. Sobie tutaj jest z A4 ten Ulter Sport. <clears throat> Bo zdjąłem i teraz jest oryginał. Tylko że na dwie strony, a nie na jedną, jak było wcześniej. A, jeszcze zmieniałem sobie klapę bagażnika całą, bo mi tutaj tak zaczęła gnić. A ta jest zdrowa, ale trochę porysowana. No niech wyostrzy. Ale trochę porysowana. <clears throat> Ale ją może spoleruję, tak jak całe auto. Coś będziemy majsterkować. No i na razie to tak wygląda. Kask sobie muszę jakiś fajniejszy sprawić. O, może <clears throat> to mocowanie krótkie tablicy jeszcze. O co mi chodziło? Do Yamaszki. Bo mam takie krótkie mocowanie. Nawet sobie je polakierowałem. Nie patrzcie, że to jest takie brudne, bo się ukurzyło tylko. Mam mocowanie. Tu jest druga część. Polakierowałem sobie od nowa. I co mi nie pasuje? No, kierunkowskazy. Bo jak je przykręcę tutaj, no bo chyba powinny być z tyłu też. Jak je przykręcę tutaj, no to tak się nie bardzo one do tego pasują. No i tak się jeszcze waham z tym mocowaniem. Może coś wymyślę, to kiedyś się założę. No tutaj filterki już na zapas do motoru. No i tak wygląda. Zawsze coś tam się dłubie. Będziemy nagrywać. Co znowu wymyślimy.